Rosyjska rodzina. Oni zaczynali dzień.
Reszta to jest albo laminatowe, albo drewniane, drewniano-płócienne. Co prawda to jest metal połączony z płótnem, ale nie, nie siłujemy się.
Mhm. Mhm.
To jest takie pudło metalowe, więc trochę będzie hałasu, bo jakiś taki fan się tym nie przejmuje.
Mhm.
Są szybowce laminatowe, to trochę mniej tych hałasów. A, i ty masz chrono, i ty pilnujesz chrono, dobra. Dobra, to pytamy się, czy zdążymy wystartować. Zamykamy kabinkę. Czekamy. Otwier- otwieramy.
Ale to też jest.
Wyciągarka napręża i lina północna, dwie osoby.
Wyciągaj.
Wyciągarka, napręża i lina północna, dwie osoby.
Naprężam linę północną.
Także jak powiedziałem, to zaraz lina się napręży.
Mhm.
Jeszcze niech nas pociągnie troszkę, kawałek, parę centymetrów. Szybowiec ruszył, ciągnij! A już jesteśmy w powietrzu. I sobie idziemy w górę, no jak powiedziałem, w prawą stronę widzimy
No.
Gdańsk. No ledwo co zatokę widać, ale widać.
Ale widać.
Tak pewnie na okolicach czterystu metrów się wyczepimy. Podczas wyczepienia będzie taki moment pochylający.
Mhm.
To się proszę nie przestraszyć, bo tak to muszę zluzować linę po prostu. No gdzieś teraz luzuję linę i już lecimy sobie, lecimy lotem swobodnym.
Aha.
Na razie nie mamy żadnej. Tam może po lewej stronie to pan troszeczkę to okienko przymknąć, troszeczkę.
Aha, dobrze.
To będzie o mniejszy. No tak, to nie będzie tak huczało. No te chmurki raczej nie będą nosiły.
Mhm.
Najlepiej patrzeć w lewo albo w prawo, bo do przodu kabinka jest wikrowana.
No, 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 faktycznie.
Także w lewo i w prawo to... No zaraz zobaczymy, co tu mamy ciekawego. Nie mamy żadnych, zobaczmy, uda nam się. O, tu coś mamy. Jakiś bąbelek, zobaczymy. O, o, to tu zakrążymy.
Nie no, piękna sprawa.
No na razie tylko to był taki jakiś bąbelek, ale właśnie w takim krążeniu byśmy mogli, spróbujemy jeszcze pod tą chmurkę podlecieć, co przed nami. O, czujemy, że coś się dzieje. Jeszcze spróbujemy wykorzystać. O, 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 o i teraz. Zerko. Zerko oznacza, że ani się nie wznosimy, ani nie opadamy.
Pomimo, że ważymy pół tony, czuć zresztą, że nas telepie, to są właśnie te nagrzane prądy termiczne i teraz gdyby był silny ten prąd termiczny, to by nas, no spróbujemy jeszcze w tą stronę wyprostować i jeszcze za.
Mhm.
I tak szukając takich prądów termicznych, szybownik jest w stanie, jest w stanie wznieść się, tylko na razie one są słabiutkie, bo jest zbyt rano, ale coś tam, o, coś tu mamy, próbujemy się wznieść. Mamy w tej chwili trzysta osiemdziesiąt metrów, zobaczymy, co z tym fantem nam się urobi.
Hmm.
Na razie samopoczucie ok?
A, bardzo dobrze.
No, na razie próbuję zdobyć wysokość właśnie takim krążeniem.
Mhm.
No i powiem szczerze, że myśmy czterdzieści metrów zdobyli, bo już wskazówka jest ponad czterysta metrów.
O.
Mieliśmy, mieliśmy trzysta osiemdziesiąt, więc właśnie takim krążeniem potrafimy, potrafimy się wznieść. I w tym momencie szybownik raz wystartuje, a tego czasu w powietrzu może spędzić sporo. Po kilku godzin i kilkaset kilometrów.
Kilka godzin?
Tak, tu w tych warunkach naszych tutaj w Pruszczu nieraz po siedem godzin, po pięć się latało.
Niesamowite.
I się kilkaset kilometrów przelatywało, na przykład gdzieś tam do Grudziądza, później do Bytowa i z powrotem.
No.
No i na tym polega to szybownictwo, że wykorzystując prądy wznoszące termiczne można dużo bez paliwa mnóstwo odległości pokonywać.
Hmm.
Próbujemy się, no troszeczkęśmy się wznieśli, tak o osiemdziesiąt meterków, osiemdziesiąt meterków to jest około dwa razy wieżowiec.
No.
Jak pana samopoczucie jest ok, to jeszcze spróbujemy się wznieść.
Tak, jest bardzo dobre.
I widzi pan, ważymy pół tony i zamiast opadać, to my się wznosimy, ale dzięki temu, że znaleźliśmy jakiś prąd wznoszący.
No.
Prawda? Zastanawiam się, pod czym my to krążymy, bo przecież nad nami nie ma, nie ma chmurki. No, prawie, prawie pięćset metrów mamy.
Ile w tym momencie wysokości?
W tej chwili zaraz dochodzimy do pięciuset metrów.
O, kurczę, sporo.
Zanim zaraz będziemy. Mamy w tej chwili czterysta sześćdziesiąt, a mieliśmy trzysta osiemdziesiąt.
Hmm.
O, sto metrów wyżej się wznieśliśmy od momentu, kiedy zaczęliśmy krążyć. Jak zimno, to można to, to okienko przymknąć, jak panu zimno.
Nie, nie jest zimno.
Teraz lecimy bardzo łagodnie, bardzo swobodnie. Szybowcem można iść bardziej dynamicznie latać. To chwilę, po... to chwilę tam pokażę, jak to można dynamicznie na razie. No, no i tak na razie nie mamy więcej zgód jak na te
Mhm.
pięćset metrów, bo wyżej latają autobusy. Oczywiście mogę teraz przez radio poprosić o te zgody, ale przez to, że my i tak mamy czas około dziesięć minut do polatania, dwunastu może góra.
Mhm.
No, tak. No dobra, trochę żeśmy się pokrążyli. Pokażę teraz troszeczkę jakiegoś wigibasa.
Mhm. Dobrze.
Wigibas polega na tym, że na przykład ustawimy się pod wiatr. Ten szybowiec nie jest akrobacyjny, więc tutaj żadnych mecyj nie będzie, tylko pokażę, że mniej więcej można troszeczkę bardziej dynamicznie latać.
Mhm.
Ustawimy się na przykład na tym kierunku. I tak trochę szybciej polecę. To, to żeby polecieć szybciej, muszę pochylić maskę z szybowca.
Dobra.
O. Lecimy trochę szybciej.
Mhm.
I takie, o, takie coś.
O, super.
I takie, o.
No, no pięknie.
Trochę przeciążenia. I już spokojnie sobie latamy.
Rewelacja.
I oczywiście teraz na przykład do następnej chmurki możemy sobie podlecieć, że na przykład tej, co jest po prawej. Jakbyśmy byli wyżej, to by, za, to by widać było Wisłę.
Mhm.
Na razie po lewej widzimy Gdańsk i tam Zatokę, ale ta pogoda, y, akurat y, Zatoka ma kolor bardzo zbliżony do nieba.
Mhm.
No i raczej się nie, od, tak nie odznacza.
No, no.
No widać horyzont ledwo co.
No widać, widać, no.
Czasami ta zatoka, jak jest niebieskie niebo, to wtedy to niebo niebieskie się odbija. Wtedy bardzo ładnie widać tę zatokę. No dzisiaj tak sobie. A to trochę po prostej polecimy. A tu też mamy jakiś kominek, który nosi.
Mhm.
Dzisiaj wydaje się, że bardzo dobre są te noszenia. No, także widać, że szybowiec jest na tyle sterownym urządzeniem, że nie spada jak kamień. Pomimo jakiegoś wiatru to leci tam, gdzie chce.
No, no.
Nie jest uzależniony jak balon czy glide, że dość mocno walczy z tym wiatrem.
Mhm.
Bo to szmatka. Szybowiec możemy rozgonić do stu czterdziestu na godzinę i sobie czy stu sześćdziesięciu akurat też.
No. Sporo, sporo.
Bo te wyczynowe szybowce to i do dwustu siedemdziesięciu na godzinę potrafią ciąć powietrze, to wtedy im wiatr to w ogóle bez znaczenia.
No to na przykład z powrotem sobie przy, przy, polecimy w tym kierunku, gdzie z którego, żeby zobaczyć to miejsce, z którego żeśmy wystartowali.
Mhm.
I dopiero teraz znaleźliśmy się na wysokości tej samej, z której żeśmy zaczęli szukać tego noszenia.
Aha.
Czyli widzimy, że pomimo kiepskiego kształtu, bo ten szybowiec jest najgorszy z najgorszych, jeżeli chodzi o, o nasze szybowce w Aeroklubie, najgorszą ma tak zwaną doskonałość, to znaczy z jednego kilometra zaledwie przeleci tam dwadzieścia kilka, a są szybowce, co z jednego kilometra i pięćdziesiąt przelecą kilometrów przy spokojnym powietrzu.
Mhm. No. Hmm. Mhm.
A teraz nadlatujemy nad literę T, czyli to miejsce, z którego żeśmy startowali. Zakrążymy sobie nad tą literą T. Najważniejszym przyrządem w, szybo, w szybowcu to jest prędkościomierz, bo wysokość, wysokość to na oko człowiek oceni.
Tak.
Gdzie leci, no to też nawigacyjnie, jak człowiek zna teren, to wie gdzie. W prawą stronę widzimy Gdańsk, no ledwo co za trochę góra, to nie widać. Się dzieje. Jeszcze spróbujemy wykorzystać. O, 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 o i teraz. Zerko. Zerko oznacza, że ani się nie wznosimy, ani nie opadamy. Pomimo, że ważymy pół tony. Czuć zresztą, że nas telepie, to są właśnie te nagrzane prądy termiczne.
Mhm.
I teraz gdyby był silny ten prąd termiczny, to by nas, o, spróbujemy jeszcze w tą stronę wyprostować i jeszcze za. I tak szukając takich prądów termicznych, szybownik jest w stanie, jest w stanie wznieść się. Tylko na razie one są słabiutkie, bo jest zbyt rano, ale coś tam, o, coś tu mamy. Próbujemy się wznieść. Mamy w tej chwili trzysta osiemdziesiąt metrów. Zobaczymy, co z tym fantem nam się tu robi. Także samopoczucie ok?
A, bardzo dobrze.
No, na razie próbuję zdobyć wysokość właśnie takim krążeniem.
Mhm.
No i powiem szczerze, że myśmy czterdzieści meterków zdobyli, bo już wskazówka jest ponad czterysta metrów.
O.
Mieliśmy, mieliśmy trzysta osiemdziesiąt, więc właśnie takim krążeniem potrafimy, potrafimy się wznieść. I w tym momencie szybownik raz wystartuje, tego czasu w powietrzu może spędzić sporo metrów.
Godzin?
A w tych warunkach naszych tutaj w Pruszczu nieraz po siedem godzin, po pięć się latało.
Niesamowite. No.
Się kilkaset kilometrów przelatywało na przykład gdzieś tam do Grudziądza, później do Bytowa i z powrotem. No i na tym polega to szybownictwo, że wykorzystując prądy wznoszące termiczne można dużo bez paliwa mnóstwo odległości pokonywać.
Hmm.
Próbujemy, no troszeczkęśmy się wznieśli, tak, bo osiemdziesiąt metrów, osiemdziesiąt metrów to jest około dwa razy wieżowiec. Jak pana samopoczucie jest ok, to jeszcze spróbujemy się wznieść.
Tak, jest bardzo dobre.
I widzi pan, ważymy pół tony i zamiast opadać, to my się wznosimy, ale dzięki temu, że znaleźliśmy jakiś prąd wznoszący.
No.
Prawda? Zastanawiam się, pod czym my to krążymy, bo przecież nad nami nie ma, nie ma chmurki. No, prawie, prawie pięćset metrów mamy.
Ile w tym momencie wysokości?
W tej chwili zaraz dochodzimy do pięciuset metrów.
O, kurczę, sporo.
Zanim zaraz będziemy. Mamy w tej chwili czterysta sześćdziesiąt, a mieliśmy trzysta osiemdziesiąt.
Hmm.
No, sto metrów wyżej się wznieśliśmy od momentu, kiedy zaczęliśmy krążyć. Jak zimno, to może pod wiatr. Ten szybowiec nie jest akrobacyjny, więc tutaj żadnej funkcji nie będzie, tylko pokażę, że mniej więcej można troszeczkę bardziej dynamicznie latać.
Mhm.
Ustawimy się na przykład na tym kierunku. I tak trochę szybciej polecę.
Dobra.
Żeby polecieć szybciej, muszę pochylić maskę z szybowca. O. Musimy trochę szybciej. I takie, o, takie widoki.
Wow, super.
I takie, o.
No, no pięknie.
Trochę przykrążenia. I już spokojnie sobie latamy.
Rewelacja.
I oczywiście teraz na przykład do następnej chmurki możemy sobie podlecieć, na przykład tej, co jest po prawej. Jakbyśmy byli wyżej, to by, za-, to by widać było Wisłę. Na razie po lewej widzimy Gdańsk i tam Zatokę, ale ta pogoda, akurat Zatoka ma kolor bardzo zbliżony do nieba. No i raczej się nie, od, tak nie odznacza.
No, no.
No widać horyzont ledwo co.
No widać, widać, no.
Czasami ta zatoka, jak jest niebieskie niebo, to wtedy to niebo niebieskie się odbija. Wtedy bardzo ładnie widać tą zatokę. No dzisiaj tak sobie. Może trochę po prostej polecimy. O, tu też mamy jakiś kominek, który nosi się. Wydaje się, że bardzo dobre są te noszenia.
No, także widać, że szybowiec jest na tyle sterownym urządzeniem, że nie spada jak kamień, pomimo jakiegoś wiatru to leci tam, gdzie chce, nie jest uzależnione jak balon czy glide, że dość mocno walczy z tym wiatrem.
No. Mhm.
O to śmiatka. Szybowiec możemy rozgonić do stu czterdziestu metrów na godzinę i sobie o stu sześćdziesięciu akurat ten.
Sporo, sporo.
Bo te wyczynowe szybowce to i do dwustu siedemdziesięciu na godzinę potrafi uciąć powietrze. No to na przykład z powrotem sobie przy, polecimy w tym kierunku, gdzie z którego możemy zobaczyć to miejsce, z którego żeśmy wystartowali. I dopiero teraz znaleźliśmy się na wysokości tej samej, z której zaczęli szukać tego noszenia.
Aha.
Czyli widzimy, że pomimo kiepskiego kształtu, bo ten szybowiec jest najgorszy z najgorszych, jeżeli chodzi o, o nasze szybowce w Aeroklubie, najgorszą ma tak zwaną doskonałość, to znaczy z jednego kilometra zaledwie przeleci tam dwadzieścia kilka, a są szybowce to z jednego kilometra i pięćdziesiąt przelecą kilometrów przy spokojnym powietrzu.
No. Mhm.
No teraz nadlatujemy na tym pole T. Tak, szybownik na przykład jak gdzieś poleci dalej, to żeby wylądować, bo czasami się nie ląduje na lotnisku, no bo warunki nie pozwolą, to lądujemy w polu.
No.
Ale żeby wylądować w polu, to najpierw trzeba je oglądnąć, czy nie ma jakichś rowów, głazów.
Tak.
O, tu sobie w ten sposób oglądam pole, stwierdzam, o, mogę sobie wylądować i spróbuję wylądować tam, gdzie ta lina pomarańczowa sobie leży. No, już jesteśmy niżej, to już jest taka wysokość, co ja nazywam wysokość do zbierania grzybów. Uchatek pozycja z wiatrem. No, już jesteśmy niżej, to już jest taka wysokość, co ja nazywam wysokość do zbierania grzybów.
I powolutku sobie idziemy do lądowanka. O, tu jeszcze nas czujemy, jak nas podniósł jakiś podmuch powietrza, pewnie od drzew. To jeszcze sobie poesujemy. Jednego esa, drugiego esa.
To piękna sprawa, że tego silnika tak nie słychać, nie? Że się ma takie wrażenie.
To tylko szum powietrza, prawda?
No, no dokładnie. Chciałem właśnie zobaczyć, jak to jest bez silnika.
Jak najbardziej. Bez silnika w ogóle jest najbezpieczniej, <laughs> dlatego że tu się nie ma co pod...
Nie ma się popsuć właśnie.
Puchatek na prostej. No i sobie tutaj podchodzimy do lądowanka. Przy lądowaniu trochę będzie głośno, ale tym się nie przejmujemy, bo to jest takie pudło rezonansowe.
Mhm.
Jak dotkniemy podwoziem yy, trawy, no to będzie hałas, ale jak mówię, tym się aż tak nie przejmujemy. Luźno. No i mniej więcej wylądowaliśmy tu, gdzie jest ten spadochronik, czyli tu, gdzie chcieliśmy, jak z góry żeśmy oglądali.
No. Tak jest.
Tu kolega już pana wypnie, pan się niech na razie nie wypina z tych pasów.
Dobrze.
Do lądowania. O, tu jeszcze nas czujemy, jak nas podniósł jakiś podmuch powietrza.
Tak.
W lądowaniu trochę będzie głośno, ale tym się nie przejmujemy, bo to jest takie pudło rezonansowe, jak dotkniemy podwoziem e, trawy, no to będzie hałas, ale jak mówię, tym się aż tak nie przejmujemy.
Aha.
Luźno. No i mniej więcej wylądowaliśmy tu, gdzie jest ten spadochronik, czyli tu, gdzie chcieliśmy, jak z góry żeśmy oglądali.
No. Tak jest.
Tu kolega już... Zaraz później e, pana rozbiorą z tego spadochronu, na razie niech pan trzyma.
Dobrze.
To, o, tak można proszę przytrzymać tutaj. Za ucho. A pod tym było na.
No tak, bo tutaj linka będzie.
No, no.
Głównie to biodrówki, bo te to...
O.
Tam y, jak chrono pisałeś, to mniej więcej pamiętasz, ile wyszło lot?
dziesięć.
dziesięć?
dziewięć, dziesięć, coś takiego, no.
U mnie wyszło dwanaście, ale dobrze.
Jeszcze postaliście tak, może dlatego tak. E, dobra, to pani jest.
Popraw tylko wysokościowy, żeby było zero.
Pada.
Nie będziemy robić jakichś manewrów, jak pani będzie chciała wyjść.
A teraz jest tak pięknie.
Będzie.
O, teraz te kółeczka, pan też to robił.
A wiesz, jak wczoraj jechaliśmy, to patrzyłam na te góry, na tych górach, na drzewa.
I same kółeczka to będzie świecą.
Teraz roz... Tak. I mówię do Grzegorza, wiesz co, jak jedzie czasami to to nie można na rowerze uwagę.
Teraz schodzi ziemia, jeszcze kółeczko.
I to ja myślę, że w domu. I zawsze myślałam, że są trzy i w tle. Nie wiem, czy jak liczyła, bo raz się na Grzegorza tak wściekłam.
A ten gwint ściągnął ziemię.
No. O, nagram moment, jak to odpada.
Ja próbowałam cię złapać, ale próbowałam
Ja cię złapałem.
na telefon znaleźć tego samolotu na niebie. Wśród chmurek. Samolotu, szybowca. To jest niesamowite, jak on tak, wiesz, ten dziób na dół. Jest taka chwila nieważkości, nie?
No.
O, puścił.
O, puszcza. Ale fajnie to kurwa.
Ten też będzie miał teraz lepszą pogodę, bo w tym roku jest.
Wiatr się zerwał.
Ja miałam pecha.
A i to... Już. Nie.
Cessna. Skype
Aha, ty zobacz to. Ty.
Rekinek.
No. No, takim antkiem też bym polatał.
Łączpol. Moja mama była kiedyś główną księgowość w tej firmie.
W tym łączpolu?
No.
Tak, tak, S P A.